Dobra, ale czekaj, ale co będziemy gotować? Że proste i szybkie danie, tak?
Mhm.
Dobra. No to już zaczynajmy. Już? Boże, stresuję się. Cześć, ja zaraz lecę się ogarniać i będziemy zrobić jakieś pyszne jedzonko. Zrobimy coś łatwego i smacznego, bo zaraz lecimy z Krakowa do Warszawy. Trzymajcie kciuki, żebyśmy dojechali cało i zdrowo. Ja się bardzo cieszę, ponieważ kocham prowadzić auto. No i uwielbiam jedzenie na trasie, które co prawda jest niezdrowe, ale wiecie, raz na jakiś czas można. Dałam do góry nogami, może się nie zczają, jak minie 30 minut. Nagrywasz to? Jesteśmy już w kuchni. Czego będziemy potrzebować do stworzenia naszego wege burgera? Podstawowy składnik, czyli mięsko, nie mięsko. Są to moje ulubione burgery roślinne. Dalej mamy serek, najlepiej niech będzie to cheddar, jajeczka, oczywiście z wolnego wybiegu, bułeczki, pieczywko, też jakie chcecie. No i ja używam jeszcze tylko pieprzu i soli. Jeżeli chodzi o sos, my akurat wykorzystamy sobie majonez lekki, z tego co pamiętam, winiary. Ale oczywiście według własnych upodobań możecie sobie zrobić sos czosnkowy albo jakiś pomidorowy. Nie zapominajcie o warzywach. Zielona sałata, jest to sałata lodowa, myślę, że taka najlepiej się nadaje do burgerów. Cebulka, proszę bardzo. Polecam też tą czerwoną, bo ta czerwona też na pewno będzie bardzo smaczna. No i oczywiście pomidoro, pomidoro, signorita. No i pieczarki. Wszystkie składniki mamy już dokładnie umyte, dlatego <laughs> teraz należy je pokroić. Tylko uważajcie na palce. Strasznie mi się ręce trzęsą, patrz, no zobacz. Dobra. Wolimy grubsze plastry. Jeżeli chodzi o pomidory, wolimy grubsze plastry, bo to będą w końcu plastry do burgera, a nie jakieś lipne. Proszę bardzo. Ja się zawsze boję tej końcówki pomidora, bo boję się, że utnę sobie palce.
Dobrze mi poszło, dobrze. Dla mnie od zawsze najbardziej hardkorowym zadaniem było krojenie cebuli. Myślałam, że Kamil zrobi to za mnie, ale no niestety, operator jest jeden. Cebuli nie cierpię, <laughs> ale jej smak oczywiście bardzo pasuje do burgera. Ale w związku z faktem, że nie przepadam za nią, pokroję ją w cieniutkie piórka. Ciekawe, jak Magda Gessler oceniłaby moje kucharzenie. Moim zdaniem cebula najlepiej smakuje taka przysmażona. Dlatego tą cebulę połączymy z pieczarkami i wrzucimy na patelnię. Później taką mieszankę dodamy do naszego burgera i mówię Wam, że naprawdę będziecie zachwyceni. Obiecuję. Nie mogę kroić tym nożem. W sensie tak pokroję, dobra? Nie pokroję w takie piórka, tylko pokroję w takie rzeczy tutaj. Zaraz będę płakać. Serio, zaraz będę płakać, Kamil. Bo mnie cebula wzruszyła. Mam zdradzić mój super patent na lepszy smak pieczywa. Po prostu rozkrajacie je i podsmażacie na tej samej patelni, na której smażone było mięsko. W naszym przypadku będzie to vege burger z dobrej kalorii. Uwierzcie mi, takie bułki smakują milion razy lepiej niż zwykłe pieczywo. Zaczynamy od podsmażenia cebuli. I jak cebula się tak zeszkli, dodamy sobie naszych pieczarek. Oczywiście na cebulę wylałam odrobinę oleju, możecie dać masła czy jakiegokolwiek innego tłuszczu. Jak to jest, że oni w tych programach kulinarnych cały czas coś mówią, co? Co ja mam mówić? Piękna cebula, piękna cebula, proszę spojrzeć. Złocista tutaj pierścienie cebuli. <laughs> No. Nie wiem. Bardzo ważna rada ode mnie dla wszystkich moich widzów. Pamiętajcie o tym, żeby doprawić pieczarki i tą cebulę też najlepiej po usmażeniu. Bo jak wiecie, pieczarki dużo wody puszczają i zdecydowanie lepiej będzie, żeby nie przesolić, trzeba je po usmażeniu dopiero doprawić. Tak mnie mama nauczyła. To chyba prawdę mówiła, nie? Czy nie? Dzisiaj będziemy korzystać tylko z jednej patelni, więc tutaj do tego super dania zbyt dużo nie trzeba. Po prostu usmażymy te pieczarki z cebulką, żeby zrobiły się brązowe. Później doprawimy je solą i pieprzem i przełożymy sobie do innego naczynia, bo na tej samej patelni będę smażyła i te wege burgery, i jajeczko, więc oszczędność w myciu naczyń jest.
Tak dobrze gotowałam, że aż musieliśmy przejść na dietę. Przecież. Przestań! Źle, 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 źle. Nie, co o czym ja najpierw mówiłam? Najpierw, moi drodzy, dobra, wytniemy to z cebulą i z tym i dobra. <laughs> Ja już nie wiem. Ja powinnam mieć jakiś scenariusz tutaj napisany przed sobą i po prostu, wiesz, łatwość mówienia. Widzę, że pieczarki z cebulką już tutaj bardzo dobrze wyglądają. Akurat pieczarki zaczęły puszczać wodę, więc damy im jeszcze troszeczkę czasu. Następną rzeczą, jaką zrobimy, będzie przełożenie tych rzeczy tutaj do innego naczynia. No i na tej samej patelni usmażymy jajeczka, a następnie mięsko z dobrej kalorii, nasz wege burger. Wszystko na tej samej patelni, więc to naprawdę będzie super sprawa. Po mięsku położymy na patelnię bułeczki i zaczniemy składać naszego burgera, więc jest to naprawdę mega szybkie, mega smaczne danie. I mega proste, prawda? Będziemy używać soli i pieprzu do doprawienia. To już według gustu. Ja osobiście nie lubię zbyt słonych rzeczy. Pamiętajcie, żeby nie przesadzić. Mi się wydaje, że ja już z pieprzem troszeczkę przesadziłam, ale dodamy później świeżego pomidora, sałatę i myślę, że ten smak się wyrówna. Także na razie nic straconego. Moim zdaniem cebulka z patelni to jest coś wspaniałego i osobiście nienawidzę, jak do burgerów dodaje się taką grubo, świeżo krojoną cebulę. Nie cierpię tego, dlatego ja zawsze robię na patelni i uważam, że to tak podbija jeszcze taki smak. A świeżości za to doda pomidor i sałata. Możecie też dodać cukinię. Co tam chcecie, to możecie dodać. Papryka też jest całkiem spoko opcją. Pieczarki mamy już gotowe, razem z cebulką. Przekładamy je na osobny talerz, ponieważ z tej patelni zaraz będziemy korzystać ponownie. Wszyscy znajomi się ze mnie śmieją, że myję jajka, ale tak robię to na patelni. Teraz, tym razem na patelni znajduje się masło. Proszę bardzo, jakie piękne. Czekamy, aż się troszeczkę roztopi i wrzucamy jajeczka. O nie! Dałam skorupki. Pierwszy raz w życiu. Jak normalnie robię, to nie ma skorupek. Co mam teraz zrobić z tym? Wyciągnąć? Czy zjesz ze skorupką? Skorupką. Dobrze.
Nie. Jednak nie. Dobra, jajeczka mamy gotowe. No i jajeczka lecą sobie tutaj zaczekać na talerzu. Takie ładne zrobiłam, patrzcie. Mega jajka. Pomysł na dodanie jajka do burgera zrodził mi się z pewnej śniadaniowej oferty. Ale to nie jest śniadaniowy burger, to jest normalny burger, po prostu jest wzbogacony o jajko. A jajka są najlepsze na świecie. Dobra, lecimy z dodaniem naszego burgera roślinnego na patelnię. Niestety mamy tylko dwa, ponieważ byliśmy dzisiaj w trzech sklepach i wyobraźcie sobie, że <laughs> no niestety nigdzie nie było. W czterech byliśmy nawet, nie? Do tych burgerów nie dodajemy już ani soli, ani pieprzu, ponieważ one są w 100% gotowe i doprawione. Dobra, niech się to podgrzewają, a ja sobie jeszcze bułeczki poprzecinam nożykiem. Czekaj, muszę burgerów pilnować. Tak jak wam mówiłam, tak jak mówiłam wam wcześniej, dajemy bułeczki na tą samą patelnię, na której podsmażamy naszego wege burgera.
Na tą samą?
Tak, na tą samą. To na pewno doda nam smaku. Tylko uważajcie, bo pieczywo bardzo szybko może się przypalić. Z doświadczenia akurat mówię. Dobra. Nasze mięsko będzie niedługo gotowe. I ogólnie ja mam taki patent, że całego burgera staram się zawsze złożyć na patelni, żeby on był od początku do końca ciepły. Dobra, trzeba trochę ognia dać. Chiki, chiki. Dobra, zaczynamy składanie naszego burgera. Zapraszam Cię tutaj, Kamilku, kochany. Obracamy bułę. Tak jest. Na pierwszy ogień idzie sos. Jak już mówiłam, my mamy lekki sos, majonez lekki. Dajemy troszeczkę, ponieważ my raczej nie jesteśmy tacy sosowi, że tak powiem. Więc raczej nie przepadamy za dużą ilością sosu. Ja sobie jeszcze zmniejszę ogień, żeby tutaj się nie poparzyć.
Dajemy na jedną stronę buły i na drugą stronę buły. Jezu, zaraz mi się przypali. Szybko, szybko, szybko. Bez kitu mówię naprawdę. Szybko. Następnie dajemy mięcho. Mięso, nie mięso. Wiadomo, bo to jest vege burger. Cyk. Następnie ser cheddar. Pyk. Ja, ręce mi się trzęsą, jakby to nie wiadomo, co to było. Zapomniałam sałaty. Dobra, sałata idzie teraz. Proszę bardzo, sałata. Piękny liść sałaty. Może dajmy nawet dwa dla zdrowotności. Cyk. O. Co dalej można dać? To? Grzybki z cebulką. Idą następnie. Wezmę sobie, słuchajcie, łyżkę, żeby je tutaj nałożyć. I za moment odwracamy, a tam buła cała spalona. Tak też może być. Dobra. Wow. Może wyłączę jednak ten ogień, <laughs> żeby nie było. Dobra, dajemy te grzybki, proszę bardzo. Kamilku, powiedz mi, żebym o niczym nie zapomniała. Co teraz? Jajeczko? Proszę bardzo, jajeczko. Następnie możemy dać jeszcze jeden plaster sera, bo my uwielbiamy ser. Tak jest, o. No i na sam koniec dajemy solidny kawał pomidora. Polskiego pomidora. Cyk. No i zamykamy naszą bułeczkę. Troszeczkę się przypiekła, ale to tylko doda smaku. Chcesz jeszcze więcej jakichś przypraw czy czegoś? Dobra, no i słuchajcie, po prostu nie mogę w to uwierzyć, ale żeby mi nie spadł. <laughs> Wzruszyłam się. Proszę bardzo. Tak wygląda nasz wspaniały wege burger na każdą okazję. Pachnie niesamowicie dobrze i myślę, że smakuje równie wspaniale. Kamil, proszę, to dla ciebie. <laughs> Dobra. Stwierdziliśmy, że naszego burgera zjemy na pół, ponieważ jest on hardkorowo duży. Patrzcie, jak wygląda. Jajeczko się rozpływa. Tak musi być to zrobione. Aż jestem dumna z siebie, bo po prostu <laughs> naprawdę, że umiem jajko usmażyć, hit. No ale co, ale to jest zły pomysł, słuchaj, na taką... Nie wiem. Moim zdaniem super. Dobra, patrzcie, chodź. Wow. Kozacki, co? Mi się podoba. Dobra. Nie zjem go przy tobie, bo się wstydzę.
Delicja. Moi drodzy, hit. Jajko. Pyszota. Pyszota, moje ulubione słowo roku. Pyszota. <laughs> Nie, ale serio, weź chodź, posmakuj, pyszny jest. Chodź, obiecuję ci. Może jakaś puenta na koniec. Tak szybko jak się pojawia, tak szybko znika. Jest okej. <laughs> O! Subskrybujcie, dajcie dużo łapek w górę, a następnym razem zrobię coś bardziej ambitnego. <laughs> Ale piękno tkwi w prostocie. Koniec, dziękuję. Smacznego. Ja teraz prowadzę. O, idzie Kamil. Śmieje się ze mnie. Co jest?
Co jest, co jest, co?
Nagrywam.
Co?
Nagrywam.
A, to props.